Wiesz już, czym jest marketing afiliacyjny i znasz jego podstawowe definicje. Czas zatem przejść do jego plusów i minusów. Zacznijmy od wad działania w afiliacji. Po pierwsze, cierpliwość. Nie od razu Rzym zbudowano. Rozpoczynając działanie w marketingu afiliacyjnym, nie zaczniesz na start zarabiać kokosów. Wdrożenie się i zbudowanie grona swoich odbiorców wymaga czasu i tym samym cierpliwości. Jeśli masz już obserwatorów lub subskrybentów, super. Ten jeden krok jest już za Tobą. Jednak dla większości osób zaczynających przygodę z afiliacją może się on wydawać trudny do wykonania. Nie poddawaj się jednak. Marketing afiliacyjny na początku drogi bywa dosyć nieprzewidywalny. Wszystko jednak zależy od tego, jak dobrze jesteś w stanie zapromować dany produkt lub usługę drugiej osobie. Próbuj różnych sposobów, aby odnaleźć ten, który sprawdzi się w Twoim przypadku najlepiej. Po drugie, brak wpływu na jakość produktu lub usługi. Gdy tylko promujemy dany produkt lub usługę, nie mamy niestety wpływu na jego jakość oraz obsługę klienta, co może się negatywnie przełożyć na Twoją renomę i poziom zaufania, jakim darzą Cię Twoi odbiorcy. Pamiętaj zatem, aby śledzić na bieżąco wszelkie zmiany, jakie następują w produktach lub usługach, aby promować takie rzeczy, z których potencjalni klienci będą zadowoleni. A najlepszym sposobem na to może być na przykład złożenie zamówienia w sklepie internetowym, który chcesz promować u siebie, aby sprawdzić, jak wygląda ścieżka zakupowa i obsługa klienta w tym sklepie. Po trzecie, konieczność tworzenia przekonywujących treści. Nawiązując do pierwszego punktu, aby druga osoba była zainteresowana kliknięciem w udostępniony przez Ciebie link, musisz jak najlepiej ją do tego zachęcić. Szczególnie przydadzą się tutaj umiejętności copywritingu, czyli pisania ciekawych i angażujących odbiorcę tekstów. W internecie znajdziesz mnóstwo poradników, jak pisać interesujące treści. Jednak wrzucę tutaj radę od siebie, która wydaje mi się, że stanowi fundament pisania w internecie. Pisz tak, jakbyś to Ty był po drugiej stronie. Zwróć uwagę na to, co zachęciłoby Ciebie do skorzystania z oferty i w taki sposób przedstaw ją innym. Wad jest więcej, jednak dla jednych wada może być zaletą i vice versa, więc trudno je tutaj wszystkie wymienić. Przejdźmy jednak do plusów działania w afiliacji, z którymi zgodzi się znaczna większość. Po pierwsze, możliwość pracy zdalnej. Pierwszą zaletą marketingu afiliacyjnego jest możliwość pracy zdalnej. Stała się ona dosyć popularna podczas pandemii, a zainteresowanie nią od tamtego momentu wcale nie maleje. Działając w afiliacji, to Ty decydujesz, skąd pracujesz. Czy będzie to wygodna kanapa w salonie, kawiarnia, czy może lotnisko przed Twoją kolejną podróżą. Wybór należy do Ciebie. Do działania wystarczy Ci dostęp do internetu, czy to na laptopie, czy na telefonie. Dzięki marketingowi afiliacyjnemu nie jesteś ograniczony miejscem. Nie musisz dojeżdżać od poniedziałku do piątku do biura, ani wiązać swojego miejsca zamieszkania z miejscem pracy.
Po drugie, możesz zacząć od zaraz. Aby działać w afiliacji, nie potrzebujesz lat nauki spędzonych w murach szkół i uniwersytetów. Wszystkiego możesz dowiedzieć się w internecie, a braki w wiedzy uzupełniać także poprzez praktykę. Bo jak to mówią, praktyka czyni mistrza. Im wcześniej zaczniesz, tym szybciej nauczysz się, jakie sposoby działania są najefektywniejsze i najkorzystniejsze dla Ciebie. Po trzecie, dodatkowe źródło dochodu. Marketing afiliacyjny nie wymaga od Ciebie spędzenia sztywnych 8 godzin przed komputerem, jak to się ma podczas pracy na etacie. Może stać się Twoim dodatkowym lub głównym źródłem dochodu, jeśli spróbujesz w nim działać. Sam decydujesz, kiedy i w jakich godzinach pracujesz. Po czwarte, nie musisz tworzyć własnego produktu ani sprzedawać usługi. Działając w afiliacji, nie musisz martwić się kosztami produkcji, magazynowania, wynajmu lokalu na sklep itd., itd. To wszystko stoi po stronie reklamodawcy. Twoim zadaniem jest jedynie pomoc w wypromowaniu danego produktu lub usługi wśród swoich odbiorców, co jest bardzo wygodne w przypadku, gdy chciałbyś zacząć zarabiać online bez własnego wkładu finansowego. Po piąte, niskie koszty rozpoczęcia działań. Co najlepsze, w afiliacji możesz zacząć zarabiać nie wydając ani złotówki. Możesz co najwyżej ponieść koszt za zakup domeny i hostingu pod stronę www, który zamyka się zazwyczaj w granicach 150 zł na rok. Jest to jednak niewiele, biorąc pod uwagę, że niektórzy wydawcy zarabiają po kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Podsumowując, marketing afiliacyjny ma swoje wady i zalety. Dla jednych coś może być zaletą, dla innych wadą. Wszystko tak naprawdę zależy od punktu widzenia. Według mnie zalety znacznie przeważają nad wadami. Patrząc na dochody z działań afiliacyjnych wydawców wiem, że afiliacja może być nie tylko dodatkiem do etatu, ale stać się głównym dochodem dla całej rodziny. Zarobki rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych pokryją nie tylko bieżące wydatki, ale pozwolą także na odłożenie pieniędzy na przyszłość. Zanim przystąpisz do działania i przejdziesz do kolejnej części tego kursu, zachęcam Cię do zrobienia swojej własnej listy zalet i wad, które widzisz w tym sposobie zarabiania i stwierdzenie samemu, czy chciałbyś kontynuować. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu jesteś zainteresowany działaniem w afiliacji. Zapraszam Cię zatem do kolejnej sekcji tego kursu, czyli podstawy działania w afiliacji na podstawie programu partnerskiego LeadStar. Dowiesz się w niej, jak zarejestrować się w programie i pełnoprawnie rozpocząć swoją przygodę z marketingiem afiliacyjnym.
Jeśli spodobała Ci się ta lekcja, sprawdź opis odcinka i dołącz do kursu już dzisiaj.